Dzień dobry, tutaj Borsuk, a to jest kolejny odcinek z Watch Dogsa. Słuchajcie, mapka. Tak, dzisiejszy odcinek... Kurde, co ja się tak dziwnie wysłowić nie mogę. W dzisiejszym odcinku sobie porobię, pozwiedzam sobie mapę ogólnie, tak? Trzeba to w końcu zrobić, co tu jest zlecenie Mohera. Pieniądze, Pieniądze, co to jest? Elementy do zebrania. Naruszenie prywatności. Zróbmy to. Zaraz, tutaj coś jest. Elementy do zebrania. Włamanie do CTS-u. Dobra. Zróbmy sobie te włamania całe. No. God damn it. O, udało się. Klasycznie mam inny strój niż ostatnio. To jest jakaś różnorodność zachowana w tym momencie. Co? Aha, dobrze wiedzieć. Co to? Jedynaczka, fajnie. Dobra, nie, ostatnio to było, to... Ua, się źle skończyło, może później jeszcze to zlecenia online sobie porobimy. Uuu, ciekawe. Zaraz, bo ja tak biegnę, biegnę. Zaznaczmy sobie to. Okej. Tak właściwie dzisiaj taki będzie krótszy odcinek. Już się postaram, popatrzę specjalnie, żeby był krótszy, bo już za dużo tych długich odcinków. Ja nie wiem, czy wam się chce to oglądać. No nie wiem. Takie długie odcinki. Gdzie to jest? Wyzwanie. Co? Jak? Co? What the fuck? Czekaj. Się pojawiło jakieś kół.
Looks like there's something here.
O! Się włamiemy, kurde.
Gotta do this fast.
O kurde, trzeba działać szybko. O kurczę.
Wow, ten cuidado.
Dobra. Hakujemy już. Dobra, kamera, szybko. Hakierowa, o kurde. Dobra, mamy jeszcze 2 minuty. Nie, no myślę, że spokojnie.
Ty. Ale what the fuck. O. Dobra. Nie, no spokojnie. Wow! Gościu. Takie, prawda, rzeczy robić. Jest. Jeszcze ostatnie. O, no spokojnie. Dobra. No. No. Nie, no. No.
So, since I'm the ghost of by location, I get to hear everybody's fucking Ray Kinney story.
No, już myślałem, naprawdę. Ta gra mnie lubi trollować, ewidentnie.
In one woman's case, it really was a fucking Ray Kinney story. And that's an ugly one. I about lost it the first couple of weeks until I realized something.
Dobra, tam jakieś historie, kurde.
Ray had it all figured out.
Jak chcecie, to sobie to czytajcie.
With his hands in the best of the CTOS, he began to see the real sinister potential of the data he built.
Może schowam pistolet. A mi się tego nie chce czytać, bo to nie ma związku z fabułą, więc dobra.
How do I know this? Because the ghost of Ray Kinney still haunts the data.
Tak.
He knew it would take another engineer to find it, somebody operating on the same
Dobra, pomiń nagranie, kurde. Punkt zdolności. Wow, co to jest? Nagrania. Okej, ale ja chcę co innego, drzewko zdolności. Bo prawda, zdolności są przydatne tutaj. Tutaj trzeba misję wykonać jakąś chyba. O, ale tutaj... Czy ja tego nie kupowałem w ostatnim odcinku? Znaczy, w którymś tam z ostatnich? Nie wiem, może się nie zapisało coś. Nieważne. Dobra. Należy do chóru. Zarąbiście! Cieszę się. A teraz spierdzielaj. Dobra. Co by można jeszcze zrobić w tym odcinku? Co to jest? Bankomat? Nie, nie, nie. To aż tak to... I bez przesady. Lombard. Gry miejskie. Obstawianie. A idźmy tam. A co? Co ja nie mogę? Ja mogę, kurde. Wykryto słaby punkt. No i prawda, prawilny samochód na propsie zawsze. Że tak powiem.
Power is out to various parts of the city. Officials are saying that the PCOS network detected potential fire hazards in the transformer station.
A, to trzeba naprawdę mocno zahamować. Ej, no ziomek. Przy takiej prędkości to już dało się wysiąść normalnie. O, dokładnie. Graj w 3 kubki, a pieruna zagramy.
That's on you, man.
Co to jest? Wybierz poziom. Nie ma poziomu.
All right, let's see your best.
O, tutaj, a widzę, że upgrade'y.
It's gonna run from you, man. Don't let it.
Okej. Śledzę to, może dalej widzę.
Think I lost it.
Dobra. Ja obstawiam, że to jest to.
It's here. Damn, you're fast.
Ha, ha, ha.
Too fast.
Trollololo. Jeśli się zastanawiacie, jak ja to zrobiłem. Jeździłem palcem po ekranie.
He's gonna clean me out.
Haha, bardzo proste.
Again?
A zagrajmy pieruna jeszcze raz. Runda druga, poziom pierwszy.
All right, Slick, come on. Show me you're serious here.
Ej, ale... Ha.
Okay, just gonna do a couple of slides here.
Dobra, lecimy dalej.
I don't know where it went.
He, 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 he. Mnie nie oszukasz, gnoju.
That is not it.
<gasps> Jak to?
Sorry.
O kurczę, pomyliłem się. Okpili cię. O, sukinsyny, dobra. Ostatni raz.
You got this.
3 kubki.
Ready to go again? What, you gonna bet or what?
Ty gnoju.
Easy peasy. Couldn't be any easier.
Łatwizna, prościzna, tak? A chcesz w ryj?
Make sure you're sure.
O, ty gnoju. Tutaj będzie.
You found him.
No. Hehehe. Ja jestem sprytny. Wygrałem. Dobra, to jeszcze, żeby zarobić coś na tym, prawda? Bo tutaj prawilne pieniądze trzeba.
Maybe you're on a streak.
No tak, powtórz, powtórz.
Again? And we are rolling. All right, now don't lose it.
Nie strać jej z oczu. Zobaczmy, sukinsynu.
Whoops, lost it. Didn't you?
O ty, widzieliście, jaki on trik zrobił? Chyba jest tutaj, ja nie jestem pewien.
Winner!
Haha. Gnoju. Ha, ha. Frajer. Uhuhu. HGI?
No.
Oh, you're too good for me.
Wychodzę z tego gówno.
Again?
Jak to niedostępna?
Oh, that's annoying.
Wykryto przestępstwo. A, dobra. Zróbmy sobie jakieś przestępstwo, znaczy... Nie no, przepraszam bardzo. Inaczej.
All you gotta do is watch the ball.
Uratujmy kogoś z przestępstwa.
Hey, you know?
Kradziony samochód oczywiście, no bo jakby inaczej. A tylko zadzwoń po policję. Dziękuję bardzo serdecznie. Kurde, co ten samochód jest na ręcznym ustawiony? No, już myślałem. Bo wiecie, bo tutaj to trzeba, no, takie różne rzeczy robić, prawda, prawilne. Nie wiem, o czym ja właśnie mówię, no ale... Ale tak, dobra. Znajdźmy sobie tego przestępcę, sukinsyna.
He's got to be close.
Potencjalna murzyńska ofiara. Tak, on jest murzynem. O, sukinsynu, tak. Tak pogrywasz?
Lucky Quinn sends his regards, you bastard. Move along.
Tak pogrywasz? Zaraz cię tutaj, prawda, unieszkodliwię. Musimy złapać tego sukinsyna przestępcę gnoja. Ha! A, kurde. Masz w ryj. Przestępca zneutralizowany, amunicja, prawda. Akta policyjne, gnoju. Ofiara bez szwanku, bardzo dobrze. Kurde, mi reputacja ostatnio spadła, bo policjantów pobiłem czy coś. No ale no. Dobra, tutaj sobie hajs wzięliśmy. Niedawno kupił pistolet. No ja wprawdzie nie kupiłem, ale zabrałem komuś pistolet, tak. Odszyfrowanie online. A zróbmy sobie co. O kurde, 3 do 8 graczy, co to jest? Pewnie znowu będę lamił, bo w to jeszcze nie grałem. No. Średni czas czekania. To poczekajmy. Może coś znajdziemy ciekawego przy okazji.
Nigdy z ciebie nie zrezygnuję. Dziwko? <gasps> Trzeba jakiś plik odszyfrować. No dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
Look, he's got a gun!
Co jest? Gra mi się sfrizowała na chwilę. Jaka migracja hosta? Wszyscy opuścili sesję prawie. A kurde. Za mało graczy, misja wypełniona? What? Ej, dlaczego? Sukces za mało graczy. O, faktycznie sukces. Uhu! Zarąbisty sukces. Wiecie co? Chyba te zlecenia online będę robił samemu, bo to działa tak, jak działa, jak widać. Ech, dobra, zamknijmy sobie to, bo to nie ma sensu. Nie mam żadnych znajomych, żeby ich tu zaprosić. Zbytnio, jak to się wychodzi stąd. Opuść. No opuść to, kurna! I. Synek! Bo jak ja ci... Kurde. Zlecenia online. Ja chcę stąd wyjść. Halo. Halo! Zaproś graczy. No nie. Wstecz. Wstecz. Aha, bo jestem cały czas w tej grze jakby. Wiecie, co trzeba zrobić w takim wypadku? Patrzcie, no tu jakiś karabin, którego normalnie nie posiadam. No wyjdź. <laughs> Dlaczego ta gra musi mnie trollować? Chcę wyjść, pieruna. Ej, what the fuck? Ej.
¡Ay, Dios mío!
Co to jest ten krzyżyk? Nie. Omega Dame. Fajnie, wyszukuję mi graczy, ale ja już tego nie chcę. Dobra, super. Jasna pała. Nie wiem, to... O, czekajcie, ktoś dołączył do sesji. Dobra, może się uda.
I don't believe
Nie wiem, no kurde.
it. Ain't right.
Zakłócenie jakieś. Wybierz. Trzeba poczekać.
I'm pissed. Don't think I'm not.
Dziwne to jest wszystko. O, kurde, porobiłbym cięcia, żeby nie przedłużać, ale mi się nie chce, tak. A tak serio to i tak nie będę miał czasu zbytnio. Zrównoważone jakieś tam, kurde. Ha. I teleportacja, ów dupę. Czekajcie, mówiłem, że nie będę robił cięć. No tak, nie będę robił cięć, bo czekajcie. Jutro już wyjeżdżam. Jeśli to oglądacie. Kurde, co ja pieprzę. W sobotę wyjeżdżam, tak? No. O jasna pała. Masz plik. I co ja mam z tym zrobić? Straciłeś plik. O kurcze. Puszczono plik. No dobrze. Aha, rozumiem, że jakby tu się nic zbytnio nie działo, to to trwa pół godziny. Ale już jest 5%. Kradnij, kurde.
How'd the power go out? Freaking CTOS.
Kamery nie działają, no bo tutaj, prawda? Aż coś zrobił zaciemnienie? Opuszczono. No tak, ktoś zaciemnienie zrobił. Cholera jasna, sukinsynu.
I took him out.
Cholera.
That's it. That's the file.
Jak to tracisz plik? Aha, bo ja muszę być w tym obszarze. O cholera. Przeczekajmy tutaj. Jak to mnie zabił? Aha, razem się zabiliśmy. No chyba, że tak. Tak. No i tak właściwie to było, no. Co by tu rzec. Tak było potwierdzone info. No. No co tu dużo mówić, prawda? Przeciwnik ma... Oh shit. Jak mnie wykręciło na 10. stronę. To nie było miłe. A weźmy sobie takie coś na przykład, takie coś. Ja tu mam różne bronie, ja tu tylko jeden karabin używam. Cholera.
Got him. He's down.
Ha! Strzał w głowę! Jakim cudem? Trzeba odzyskać te zasrane dane.
Okay, you got the file. Good.
What the fuck? Co mi zrobił? Ja gram w to pierwszy raz, więc no, nie miejcie mi tego za złe, jak będę lamił. No proszę, proszę was. Cholera jasna. Jednak chyba zrobię te cięcia, bo odcinek by trwał, no cholera, trochę zbyt długo. Tak. Zaś się bawić cięciami. Ej. A jak nie, to znowu wam wrzucę takiego jebacza 40-minutowego. A co tam pieruna? Co ja się będę przejmował? Przecież to wy będziecie oglądać, prawda? Ech. Borsuk, borsuk.
A to sukinsyny. No biegnij! No oberwał troszeczkę.
He's down.
Strzał w głowę. Przynajmniej coś, jakiś level nabije, to mi się przynajmniej podoba. Biegnij! Fajnie, że koleś sobie samochodem ucieka, no ale no cóż. Kurde, oddawaj moje torrenty, gnoju.
What's he? No.
Ten jest fajny samochód. Wygląda na szybki. Wypierdalać. Czy tutaj nieprawdaż... Kurde, co ja pieprzę. Ciekawe, czy tutaj za zabijanie cywili się otrzymuje te... No. Jak to się mówi... Kary. Ja coś się wysłowić nie mogę. Wybaczcie. A to sukinsyn. Tutaj on rzucił chyba jakimś... A, weźmy sobie snajperkę. On rzucił jakimś granatem czy coś. Nie wiem, jak się rzuca. Chyba trzeba z tabu, czekajcie. A tym.
You can't stay here. The police are looking.
Zaraz, ale jak to się robi?
Watch out, it's armed.
Sorry! Już wiem jak. No może snajperka na bliski dystans nie jest dobrym pomysłem. No tak, tak troszeczkę. Weźmy sobie standardowy zestaw, chyba jest najlepszy. Ten drugi też daje radę. Odzyskujesz plik? Kurde! Dobra, weźmy sobie to, bo jednak no tak... No nie wiem. Ciekawe, czy ja tutaj mam mieć jak najdłużej posiadać ten plik, czy go mieć ostatni? W sensie. No to mnie ciekawi.
Zwalać mi z tej drogi, lamusy. Rekwiruję pojazd. Synek! Pieruna, zatrzymaj się! Co jest, kurde? Wypierdzielać.
Recover the file.
Tu się ludzie zabijają, prawda? Jakieś pliki.
They've got the file.
Ruszy jakiś ma. A kurde, wyskakuj, zasrane krawężniki. Znaczy to nie są krawężniki, ale nieważne. Oła! Ty gnoju, dlaczego mnie? Dobra, moja ostatnia szansa. Zastrzelić kogoś ze snajperki i no. I właściwie tyle. O, lagi! O fuck! Powinno oberwać w bok. Zarąbiście. No, szybciej! Ej! Misja nieudana. Wróg odkodował plik. Troszeczkę 80 punkcików. No. Mogło być znacznie lepiej, no ale no cóż. Dobra. Ja chcę opuścić tą grę. Jak stąd wyjść? Ej, nie, poważnie się pytam. Opuść misję, może tak. No. Ech. Dobra. Już odcinek trwa tyle, ile powinien. Więc myślę, że nie trzeba robić cięć, ale dobra. Zobaczmy, co my tu... Uspierz podarunki. Really? Pieniądze! Ha! Owoć, cebulactwo na 100%, dawać hajs. Dobra. Więc jeśli się wam odcinek podobał, to zostawcie łapkę w górę. I tak, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć! O, fajne rzeźby. Uhu.